Dzień dobry, cześć. Dzisiejsza wartość, którą pragnę się z Tobą podzielić, jest teraz. Czym jest dla Ciebie teraz? Często możemy żyć przeszłością, tym, co się wydarzyło, lub za bardzo wybiegać w przyszłość i, i sobie dawać warunki, jeśli to się wydarzy, to będę szczęśliwy. Ale mamy dzisiaj, mamy teraz. Dlatego Ciebie i siebie zachęcam, żebyśmy mogli żyć teraz, cieszyć się teraz, skupić się na tym, co najważniejsze jest teraz. Jeśli żyję tylko dla siebie, to równowagę mieć, żyć również dla innych. Jeśli żyję tylko dla innych, to mieć równowagę, nie zapominać o sobie. I doceniać teraz. Dlatego teraz cieszę się, że mogę do Ciebie nagrywać i teraz przekazuję Ci i sobie, byśmy pamiętali, teraz ma wartość. Wspaniałego dnia.